Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Jest wtorek, dziewiąta trzydzieści, kawa z fundraiserem. Ania Anioł z tej strony. Jak zawsze, prawie zawsze. Coś tu się znowu dzieje. Coś to <laughs> ja po prostu nie mogę. Koniec roku i już nam tutaj po prostu się y, zmienia wygląd wnętrza transmisji. Okej. Dobra, jak mi napiszecie komentarz, to ja znajdę go i będę wiedzieć, gdzie one się teraz wyświetlają, bo jeszcze tydzień temu wszystko wyglądało jak przez wiele miesięcy, po czym dzisiaj nagle bach, jest coś inaczej. Ale to nic. To nic. Prawdopodobnie coś z tym można zrobić, ale nie będę tego teraz testować, bo to nie czas i miejsce na to. Moi mili, spotykamy się dzisiaj po to, żeby sobie podsumować rok, żeby sobie powiedzieć trochę miłych rzeczy. Tydzień temu mówiliśmy o fundraisingowym podsumowaniu roku. Zadałam Wam oczywiście, jak to ja, pytania, na które warto, uważam, że warto sobie odpowiedzieć. Oczywiście to nie był zamknięty katalog, to było osiem wybranych pytań o fundraising, o to, jak możecie podsumować działalność swojej organizacji, a dzisiaj będziemy sobie mówić o takim waszym, prywatnym, osobistym. To już jest ten moment, kiedy no najwyższy czas, najwyższy czas, żeby sobie o sobie pomyśleć. Madzia jest, widzę komentarz, cześć Madzia, bardzo się cieszę, że jesteś i fajnie, że napisałaś, bo ja tu po prostu się pozmieniało, tu się pozmieniało i po prostu ja nie wiem, co tu się wyprawia. Widzę, że jest z nami Fundacja Prospe, dzień dobry, dzień dobry, jest Szczepan na chwilkę, fajnie Szczepan, dobrych spotkań Ci życzę dziś i innych dobrych rzeczy. My już tutaj w kulisach tak sobie rozmawiamy, że po prostu już odpoczywajmy. <laughs> Nie wiem, czy wy też, ale, ale u nas już tak, tak jest. Ja mam nadzieję, no jutro zacząć odpoczywać. Zobaczymy, czy ten dzień pozwoli na to, natomiast no nie później niż czwartek. Także nie będzie mnie, kochani, nie będzie mnie do końca roku. I co w związku z tym? I nie będzie kawy za tydzień. I myślę, że to jest zupełnie zrozumiałe. I jeszcze co z tego wynika, że mnie nie będzie, że będziecie sobie mogli ode mnie odpocząć i że zobaczymy się w styczniu. Szczepan pisze, że jeszcze, jeszcze jutro trip do Warszawy. No tak, jeszcze, jeszcze te dni przedświąteczne ostatnio w tym tygodniu rzeczywiście bywają takie ostre i wymagające. Rzeczywiście tak mamy. A jak u Was? A jak u Was ta końcówka? Jak u Was ta końcówka dni roboczych przed świętami? Mam nadzieję, że już zamykacie i pójdziecie świętować z taką głową wolną, czystą i z takim nastawieniem uff, <laughs> a nie, że coś tam czeka i puka i nie da się odpocząć, bo tak rzeczywiście to jest męczące, nie odpoczywa się wtedy.
Magda pisze, jeszcze się trochę dzieje, u Marzeny mm, mnie też nie będzie, teoretycznie już mnie nie ma, ale jak widać, bardzo się cieszę, Marzynko, że przyszłaś do nas na kawkę. E, więc łyczek kawki i jedziemy dalej. Co tam u Was, bo yy, no jak tam podsumowania Wasze różne i jak sobie o sobie myślicie i co myślicie o dzisiejszym tygodniku fundraisingowym, o dzisiejszym newsletterze. Kto już czytał, łapka w górę. Bo oczywiście wyleciał do Was yy, dzisiaj z samego rana i tygodnik wyleci też za tydzień. Automatyzacje niech żyją, yy, się przygotuje, się wyśle samo, się nie trzeba sprawdzać, nie? To jest fajne. Yy, moi mili, co ja jeszcze dla Was mam? No tak, że kawka w styczniu, że tygodnik fundraisingowy wychodzi yy, i że yy, przypominam, przypominam, kto się czai na N G O Flixa, to niech się czai jeszcze chwilę, bo od początku stycznia będzie można dołączyć do N G O Flixowców i skorzystać z całej masy wiedzy, która już tam jest i tej, którą jeszcze teraz przygotowujemy i będziemy ładować do platformy i będą sobie na Was tam czekać. Oczywiście osoby, które już są w platformie, już są w N G O Flixie, są użytkownikami, to dostępu do tych nowych treści nie będą mieć do czasu przedłużenia swojego uczestnictwa. To znaczy my sobie tam wszystko przygotujemy na zapleczu, a oczywiście od pewnego dnia będzie dostęp dla tych, którzy zdecydują się być z nami w N G O Flixie. Mamy zaplanowane oczywiście tam webinary na żywo, yy, karty pracy do nich również. I co jeszcze? Masę różnych fajnych rzeczy. <laughs> Ale nie bardzo mi się chce już dzisiaj o tym gadać, bo nie o tym dzisiaj mówimy. Ale oczywiście zachęcam Was do tego, żebyście sobie tam zajrzeli i czekali i mam nadzieję, że dołączycie. Słuchajcie, yy, piszcie mi, co tam u Was, jak tam Wasze samopoczucie i tutaj różne takie dobre rzeczy. Krysia z nami jest! Cześć Krysia! Właśnie widziałam, że przeskakujesz między Instagramem a Facebookiem. Fajnie, fajnie. Yy, obiecałam Wam światełka, na Instagramie nie widać, ale tam są światełka. <laughs> To są na razie jedyne światełka u mnie w domu. Będą, jak już pójdę na urlop, <laughs> to wtedy się zaczną pojawiać choinki, prezenty, światełka i co tam jeszcze ma być. No bo, bo tak, bo tak. Ale obiecałam Wam dzisiaj, więc tam się błyszczą, błyszczą. Dzieciom się spodoba. Słuchajcie, dzisiaj sobie zrobimy takie podsumowanie mm, osobiste. To znaczy chciałabym znów zostawić Was z pytaniami o Was. O Was osobiście, o nas osobiście. Taki mały zestaw pytań o to, co Wy przeżywaliście, o Wasze prywatne cele, bo pamiętajmy, że to, co my sobie planujemy tutaj na naszych spotkaniach, no to te rzeczy krążą głównie wokół fundraisingu waszych organizacji, ale tak nie musi być. To znaczy możecie sobie tą metodologię wziąć i po prostu zastosować do swoich celów prywatnych, rodzinnych, nie wiem, budowlanych, czy jakich tam, co tam macie w życiu, czy rozwojowych. No i dzisiaj trochę właśnie chcę, żebyśmy się przyjrzeli temu, co tam w tych obszarach waszych osobistych słychać. Oczywiście kto chce, może się dzielić, kto nie chce, ten nie musi. Spoko. Ja Wam chcę dzisiaj zadać parę pytań, które mam nadzieję, że troszkę pomogą się przyjrzeć takim fajnym wątkom waszego życia. Po prostu. I najbardziej to chcę zacząć od takiego pytania, żebyście sobie odpowiedzieli. A może chcecie też napisać? Jak ktoś ma taką gotowość, otwartość, to zapraszam. Co ważnego wydarzyło się w tym roku? Co uznajesz za ważne w ciągu tych ostatnich dwunastu miesięcy? Co jest ważne w Twoim, w Twoim życiu? Bo to może być związane z Twoją organizacją, a to może być zupełnie niezwiązane z Twoją organizacją i myślę, że to, co jest dla Was ważne, jest super, super potrzebne, żeby sobie to odpowiedzieć. Krysia pisze, u nas cudnie, a między innymi dzięki Tobie nasza zrzutka, o jej, <laughs> nie spodziewałam się tego, że to przeczytam, ma już ponad sto dwadzieścia procent. To chyba najlepszy prezent na święta, jaki otrzymałam kiedykolwiek. Super. I u Was też był Busisław i różne fajne rzeczy się wydarzyły w, w Waszym stowarzyszeniu. Bardzo, bardzo, bardzo się cieszę. No właśnie, co ważnego wydarzyło się w Twoim życiu? Co ważnego? W obszarze prywatnym, rozwojowym, pasji, zawodowym, N G O-sowym. Co uznajesz za ważne? Może nawet przełomowe albo takie kluczowe dla kolejnych miesięcy czy lat Twojego bycia, życia, funkcjonowania, nie? To jest ważne, żeby sobie nazwać takie rzeczy kluczowe, nie? Szczepan pisze, wyszła moja książka. Pięknie. A druga rzecz, I N I F obligatoryjnie wskazał, że we wnioskach trzeba uwzględnić strategię. Przypadek? Tak sądzę. <laughs> Słuchajcie, no tak, rzeczywiście w życiu Szczepana książka jest czymś super ważnym. W życiu Armigera książka Szczepana w tym roku jest bardzo, bardzo ważna, więc tak rzeczywiście jest. Marzena, przetrwałam jakiś milion kryzysów, ale przetrwałam i od południa pierwszy raz w życiu biorę urlop od fundacji, a nawet fundacji w liczbie mnogiej. E, Okej, od popołudnia, bo jeszcze siedzisz z nami, fajnie, fajnie.
No dobrze, tak, jest mi bliskie. <laughs> Akurat to podejście przetrwała milion kryzysów. Tak, to jest też, też, jest też gdzieś w moich klimatach, ale są na pewno takie ważne rzeczy jeszcze w Waszym życiu. Co ważnego wydarzyło się w Twoim życiu? I urlop może być taki ważny, i to mogą być przeróżne rzeczy i każdy z nas uzna za super ważne, przełomowe, kluczowe, czy jako kamień milowy coś innego. I to po pierwsze. I jak już sobie tak zobaczycie, co fajnego, takiego ważnego, to sobie pomyślcie, co planowaliście na ten rok, jaki był cel na ten rok. Nie taki twój osobisty, nie fundraisingowy, nie organizacyjny. Twój osobisty. Co chciałaś, co chciałeś osiągnąć, zdobyć, nauczyć się, no nie wiem, kupić, bo to też tak może być, wiecie, ja sobie kupiłam podłogi do domu, no nie? I to był mój cel budowlany na ten rok i jest zrealizowany. E, więc y, to co sobie planowałaś? I teraz sobie odpowiedz oczywiście, w jakim stopniu Ci się udało to zrealizować. Ale przede wszystkim jaki był ten cel? Co osobiście dla siebie, dla swojej rodziny, dla swojego rozwoju chciałaś zrobić? Nie? Co osiągnąć, czego się nauczyć, co zdobyć i tak dalej. Pamiętajcie, żeby planować też takie rzeczy, to znaczy, żeby sobie tak marzyć, a jednocześnie sprowadzać sobie to do takich planów, które są realne i które możecie osiągnąć. Trzecia rzecz, jakie pomysły i projekty zrealizowałaś? To znaczy, już jak, czy w ramach tego celu osobistego, czy w ogóle rzeczy, które wyszły w życiu Twoim prywatnym, co zrealizowałaś, zrealizowałaś w tym roku, co Ci się udało dokonać, co Ci się udało zamknąć, co przeprowadzić. No nie wiem, to mogło być na przykład, no nie wiem, kurs salsy na przykład. Albo wycieczka w góry wymarzona. Co jeszcze, nie? Czyli co takiego osobistego, jakiś pomysł, który przyszedł nawet w ciągu roku, udało Ci się zrealizować. Nie? Tak udało się to, wiecie, to taki język jest taki niedoskonały, po prostu wygodniejsza dla mnie forma mówienia do publiczności damsko-męskiej. Natomiast Ty to zrobiłaś, Ty to zrobiłaś, Ty tego dokonałaś i Ty możesz powiedzieć, tak zrobiłam, przeprowadziłam, wymyśliłam, zrealizowałam, mam sukces, no nie? Albo po prostu radość, nawet nie kwestia sukcesu, tylko po prostu radości. Yy, więc jakie były te pomysły, projekty, które zostały zrealizowane przez Ciebie? Doprowadzone do końca. Czy zaplanowane, czy niezaplanowane, bo jeżeli mówimy tu o życiu takim Twoim osobistym, nie, nie tylko organizacyjnym, no to tutaj się różne rzeczy pojawiają i I pozwalamy sobie na realizację <laughs> różnych dziwnych akcji, krótko-długoterminowych i po prostu to robimy. Więc tutaj na pewno w tym obszarze możecie sobie odpowiedzieć na takie pytanie. Właśnie jakie to były pomysły i, i, i projekty, które udało się zrealizować. No i to jest takie trudniejsze pytanie, to znaczy, które z niedokończonych spraw z tego roku chcesz dokończyć w przyszłym? Czyli co nie zostało doprowadzone do końca w tym roku, a miało być. Nie? Taki był plan, że jeszcze zdążymy, jeszcze zrobię, jeszcze pojadę, jeszcze kupię, jeszcze wykończę, jeszcze zbuduję, jeszcze się nauczę. Ale nie zrobiliśmy tego. Które z tych niedokończonych bierzesz ze sobą na dwa tysiące dwudziesty trzeci? Hmm? Myślę, że to jest fajne pytanie, bo pokazuje, że po prostu to jest proces. I tu jesteśmy jeszcze na jakimś etapie, jeszcze nie na tym końcowym, tylko gdzieś po drodze. Marzena pisze tak, chyba a propos poprzedniego pytania, które było o zrealizowanych pomysłach. Cowork z bawialnią, projekt, który pierwotnie był napisany pod budżet obywatelski na dwa tysiące osiemnasty rok, czyli zanim powstała Magatka. Także to bardziej mój osobisty niż fundacji. O, okej, okej. Zapraszam do Osnowa po przerwie świątecznej. Dziękujemy bardzo za miłe zaproszenie. No tak, jest to pomysł rzeczywiście, który wymyśl twój, zrealizowałaś, doprowadziłaś do końca, on po prostu zaistniał, zaistniał realnie dwa tysiące dwudziesty drugi. No a teraz co nie zrobiliśmy w dwudziestym drugim, a zrobimy w dwudziestym trzecim? Które z tych rzeczy bierzemy ze sobą na nowy rok, a które, jak było dzisiaj w newsletterze, idźcie sobie poczytać, odpuszczamy. Bo może to nie ten czas, nie te okoliczności, może nie chcemy już, może to już nie jest dla nas ważne, niedokończone, zamykamy, w sensie mówimy sobie, nie robię, nie kontynuuję, zamykam, nie, żeby się za mną nie ciągnęło, tylko zamykam. A które biorę i ciągnę sobie dalej w przyszłym roku, bo chcę, bo mi pasują, bo są ważne, bo są konieczne może nawet. Więc to jest ważne, żeby sobie tak ponazywać, posegregować te rzeczy, które nam gdzieś zostały, które nam tam wiszą, które potrzebują sobie uporządkować, nie? Żebyśmy sobie, bo sobie tak zaczniemy planować nowy rok, zrobię to, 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 to i tamto, ale jeszcze mi wisi siedem projektów z zeszłego roku, nie? No i robi się z pięciu projektów, robi się dwanaście, no i to nie jest okej, więc po prostu pozamykajmy lub zdecydujmy, uporządkujmy niedokończone sprawy, to znaczy to zamykam, to biorę, do tego wrócę w dwudziestym siódmym. No nie, bo tak też może być. Więc yy, który z niedokończonych pomysłów, projektów bierzesz do realizacji na dwudziesty trzeci rok? Chcecie coś powiedzieć? Chcecie coś powiedzieć? Możecie tutaj pisać o swoich różnych yy, pomysłach, czy zrealizowanych, czy niezrealizowanych. Chętnie poczytam. Lubię poznawać Wasze yy, zaplecza, zaplecza, kulisy. Dobra, moi mili, yy, co teraz? Teraz potraktuj się tak dobrze.
Yy, pomyśl o sobie dobrze i odpowiedz sobie na pytanie, co, co właśnie sobie dobrego powiesz, za co sobie podziękujesz, za co siebie docenisz, nie? Znacie głaskologię? No to idźcie teraz, zróbcie te głaski na swojej głowie, na swoim serduchu. Powiedz sobie dobre rzeczy. Doceń swój wysiłek. Za co? Doceń to, co się wydarzyło w tym roku. Co było w Twoich rękach i nie wiem, urosło. Nawet jeżeli była to absolutna konieczność, bo bez tego nie można by było przetrwać, ale jest zrobione Twoimi rękami, no to doceń się za to, podziękuj sobie za to. Co dobrego sobie powiesz? Nie tylko w kwestii wdzięczności, ale może też jakiegoś dostrzeżenia czegoś, może ym, w takim emocjonalnym trochę sensie, nie? Podotykajmy sobie tam siebie, nie? <laughs> Takim właśnie emocjonalnie, psychicznie. Doceńmy to, że nawet jeżeli musieliśmy przetrwać, to przetrwaliśmy. To nie jest byle co. Nie? To naprawdę nie jest byle co. Czy tak jak Marzena pisze, czy pisze Ania, że same gołe konieczności były w tym roku, no to przetrwaliśmy przeróżne kryzysy, przeróżne zwroty akcji, decyzje, które miały nie zapaść, a zapadły i wpłynęły na nasze życie. I tak dalej. Pogłaskaj się trochę. Powiedz sobie dobre słowo. Dostrzegaj yy, swój wysiłek, swoje zaangażowanie, yy, doceniaj ludzi, których masz, doceniaj wsparcie. Yy, nawet jeżeli to jest jedna osoba i wydaje ci się, że nikt cię nie rozumie i w ogóle, że wszystko robisz samodzielnie, to gdzieś jest ktoś, kto o tobie dobrze myśli. Podziękuj za to, pomyśl sobie ciepło o tej osobie, nie? E, Witam serdecznie w Fundacji Happy Kids. Fajnie, że jesteście. E, Pogłaskajcie samych siebie, spędźcie so- sobą chwilę, nie wiem, na spacerze, na spacerze z psem, nie wiem, jadąc po dziecko do przedszkola, wszystko jedno, czy w czasie zakupów, pomyślcie o sobie dobrze i właśnie podarujcie sobie trochę głasków i takiego docenienia siebie w tym roku. Bo nawet jeżeli to był trudny rok, a dla bardzo wielu osób on był bardzo trudny, to jesteśmy tu, możemy się spotkać, możemy rozmawiać, możemy o tym pogadać, mamy o czym rozmawiać, bo mamy te doświadczenia za sobą. Więc bardzo Was zachęcam do tego, żeby powiedzieć sobie dzisiaj, najlepiej od razu dobre rzeczy. Sobie powiedzieć dobre rzeczy. Co sobie powiecie dobrego? Co sobie powiecie dobrego i miłego?
I jak sobie tak myślimy o tych różnych trudnych, bo tak nam trochę tu pobrzmiewa w waszych komentarzach, zresztą doskonale to rozumiem, i rzeczywiście jest to taki rok kryzysowy i obawiam się, że nie ostatni, także <laughs> wiecie, dużo przed nami wyzwań, to popatrzmy sobie na ten rok taki, z takiej perspektywy, czego nie chcę powtórzyć w nowym roku. Czego nie chcę powtórzyć? Jakiej decyzji nie chcę podjąć, jakiej reakcji nie chcę yy, właśnie też podjąć, jakby za, za, zareagować na coś. Yy, czego nie chcę powtórzyć z tego roku? Nie czego będę unikać, tylko świadomie wybieram drogę taką, że tego nie będę robić, tak nie będę reagować, yy, na to się nie zdecyduję, tak nie będę odpowiadać, tak nie będę traktować. Nie wiem, masa rzeczy. Czego, co było w tym roku, nie chcesz powtórzyć w przyszłym. I znów można tutaj do tego sięgnąć w sposób taki emocjonalny, relacyjny, rodzinny, ale można też bardziej projektowo, rozwojowo, zawodowo. Czego nie chcesz powtórzyć z tego roku w przyszłym roku? Myślę, że to też jest bardzo fajne pytanie, które znów nam porządkuje nasz stosunek do tego, co się dzieje i tego, co przed nami. No i ostatnia rzecz. Jaka jest Twoja taka jedna myśl, hasło może, jedno słowo, yy, które chcesz wziąć ze sobą w nowy rok? Na podstawie tego, co się działo w tym roku, yy, jaką taką ideę chcesz z tego wyprowadzić? Taką myśl przewodnią, trochę strasznie szumnie to brzmi, ale chodzi mi o taki, właśnie takie wyprowadzenie takiego jednego wniosku, takiego osobistego wniosku z tego roku, żeby mieć się trochę do czego odnieść w przyszłym roku, kiedy znów trzeba będzie podejmować decyzję lub przyjdzie jakiś kryzys lub coś tam się będzie działo. Jaka będzie ta Twoja myśl mm, przewodnia? <laughs> To hasło takie, które będzie Cię mogło trochę ratować, trochę prowadzić, trochę przypominać, trochę dodawać skrzydeł. Co to tam jest? Czy to będzie związane z tym, że walczysz, z tym, że przetrwasz, z tym, że się rozwijasz, z tym, że, no nie wiem, kochasz, z tym, że yy, dbasz o pasję. Nie wiem. To są Twoje osobiste rzeczy. Yy, podsuwam wątki, oczywiście nie wszystkie, do tego, żeby Was zachęcić do, właśnie do takiego wyprowadzenia jednej myśli, żeby właśnie nie rozdrabniać się tak strasznie na wszystkie wątki w życiu, tylko tak na, pod koniec roku, może dziś, może w czasie świąt, może zaraz przed Sylwestrem, nie wiem, będziecie mieć takie, ten rok uważam za taki i taki, ogólnie, w związku z tym wyprowadzam sobie z tego taki wniosek, taką myśl, taką ideę na przyszły. Taką, coś takiego ogólnego, coś takiego właśnie taki trochę drogowskaz, taka troszkę notatka, do której można zerknąć, wrócić w ciągu roku.
Jak ktoś woli duże słowa jak drogowskazy, to niech bierze, jak ktoś woli małe notatki, też niech sobie bierze, bo każdy będzie mieć do tego trochę inny stosunek, ale warto sobie wyprowadzić taką, nie chcę powiedzieć złotą myśl, nie o to mi chodzi, ale właśnie o takie, takie coś przewodniego, co Wam będzie po prostu pomagać, nie? I myślę, że jak sobie przyglądniecie takie właśnie siedem pytań o sobie, pytań o siebie, o swoje doświadczenia, o swoje trudności, o swoje właśnie dokonania, o swoje, o swoją odwagę też, no nie? Ile po prostu musieliśmy przejść w tym roku, ile było zwrotów akcji, ile było decyzji właśnie, na które nie mieliśmy wpływu, bo ktoś za nas zdecydował i trzeba się było zachować jakoś, nie? Więc myślę, że tutaj dużo macie takiej przestrzeni do myślenia trochę o sobie i myślcie dużo o sobie, właśnie w takim kontekście, żeby siebie wzmacniać, nie? Żeby sobie dawać głaski, żeby sobie dawać samemu wsparcie. A jeżeli potrzebujemy go więcej lub z zewnątrz, to też możemy go poszukać wśród innych ludzi w różnych, różnych miejscach. Mam taką bardzo szczerą nadzieję, że rzeczywiście będziecie mieć chwilę na to, żeby sobie o sobie pomyśleć, o swoim roku, swoim prywatnie roku, jak to przeżyliście te, te kilkanaście miesięcy i co one Wam dały i co sobie bierzecie do, na następny rok i na kolejne miesiące, na kolejny pół roku, na kolejny może kwartał tylko. Bo to są takie rzeczy, które, do których warto sięgać i warto wracać. Ja Wam dzisiaj bardzo chcę podziękować za wszystkie nasze spotkania. Trzy lata się spotykamy na kawach. Naprawdę. Pamiętam, jak przygotowywałam pierwsze kilka tematów na kawy i stwierdziłam, a potem jakoś pójdzie. <laughs> No i poszło. Poszło trzy lata, tam z jakimiś tam przerwami lub zamianami, ale rzeczywiście trzy lata udaje nam się utrzymać kawę z fundraiserem w każdy wtorek o dziewiątej trzydzieści, co uważam za osiągnięcie wasze przede wszystkim, bo jakbym nie miała do kogo gadać, to do kogo ja bym gadała. Także bardzo Wam dziękuję, że jesteście, że przychodzicie, że możemy sobie rozmawiać, że dzielicie się doświadczeniem, że mówicie co u Was, że bierzecie od nas różne rzeczy, które Wam proponujemy, że jesteście, że możemy się poznawać i to jest dla mnie ogromna, ogromna wartość. Jesteście naprawdę dla nas bardzo, bardzo cenni, bardzo cenni i bardzo ważni. I to nie jest dla nas w ogóle problem, w sensie takiego jakiegoś wysiłku, trudu, że te kawy muszą być, bo obiecaliśmy ludziom i trzeba się starać. Wiadomo, że się trzeba starać, bo chcemy, <laughs> żebyście mieli z tego korzyść, ale jest to dla mnie zawsze, zawsze ogromna przyjemność i ja, ja czekam na te kawy. Znaczy te wtorki to jest taki mój rytm, ja jest takim ważnym punktem w każdym tygodniu. Jak planuję różne rzeczy, to y, robię wszystko, żeby nie planować na wtorki, właśnie na te nasze poranne spotkania, tylko później lub po prostu na inny dzień. No, bo, bo rzeczywiście jest to dla mnie strasznie ważne. Jest to dla mnie ogromnie, ogromnie ważne, żeby się z Wami spotykać. O, piszecie miłe rzeczy. Dziękuję Wam bardzo. <laughs> Dziękuję, dziękuję naprawdę. I to jest super ważne, że dla mnie, że możemy się tu widywać. I mam nadzieję, że w przyszłym roku też tak będzie, że nie zrezygnujemy z tego. Bardzo mi na tym zależy. Zapraszajcie też nowych jakichś ludzi z różnych światów, z różnych organizacji. Pogadamy sobie o różnych rzeczach. Pamiętajcie, że zawsze możecie podrzucić jakiś temat. Nie chcecie coś tam sobie przegadać, jakiś taki wycinek rzeczywistości fundraisingowo-organizacyjnej czy liderskiej, no to, no to piszcie. Zawsze możemy to gdzieś tam jakoś wykorzystać, wpleść, coś Wam mogę zaproponować. Po to to jest. Po to to jest, no nie? Fajnie, fajnie, dzięki Madzia. Tyle się uczę, ja jestem mega wdzięczna, super. To jest, to jest strasznie, strasznie ważne. Zawsze miło z Wami wypić kawę, nawet taką wirtualną, a mam nadzieję, że nasze kawy na mieście również będą się wydarzać w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i że nie będzie to jedynie Kraków czy Warszawa, tylko mam nadzieję, że uda nam się spotkać w innych zakątkach Polski, żeby wypić kawę po prostu gdzieś cieplutką lub mrożoną, gdyby to było lato. Kto wie, kto wie, co nam rok przyniesie. W każdym razie bardzo było fajnie przenieść jeszcze do realu nasze spotkania. No i co? Bardzo Wam dziękuję za cały rok, który był, jaki był? <laughs> Pełen zawirowań, wyzwań, trudności i radości i sukcesów zdecydowanie. <laughs> Kawa na mieście w Warszawie to był helej tego roku. Poznaliśmy się na żywo, wreszcie, pisze Magda. Tak było. Tak było rzeczywiście. Czasem się ma wrażenie, że się kogoś świetnie zna, nie widziało się go w życiu, bo się widujemy regularnie tu. Więc to jest mega, mega super. <laughs> Mega rzeczywiście ważne. E, bardzo Wam dziękuję za wszystko. Życzę Wam dobrego czasu świąt, e, dużo spokoju. Życzę Wam, żebyście odpoczęli. Życzę, żebyście zaczerpnęli ze światła, które w tym czasie przychodzi i mam nadzieję, że spotkamy się po nowym roku i właściwie w nowym roku się mówi, prawda? W nowym roku i, i spędzimy go sobie znów razem rozwojowo, może z różnymi nowościami. Zobaczymy, zobaczymy, co się będzie działo. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Idźcie sobie dopić kawki, zrobić sobie herbatki. Ja lecę na następne spotkanie i mam taką nadzieję, że zobaczymy się niebawem. Trzymajcie się ciepło. Dzięki i pa pa.